Konferencja Integracja marketingu i sprzedaży z udziałem Mike'a Boswortha zainaugurowała w Polsce działanie Story Seekers, międzynarodowej organizacji, której celem jest wspieranie działów marketingu i działów sprzedaży w budowaniu komunikacji z klientami. Komunikacji opartej na zaufaniu oraz zrozumieniu potrzeb klientów. Celem Story Seekers jest e, wspieranie handlowców w tym, aby w rozmowie z klientem umieli go empatycznie słuchać, budować zaufanie, e, rozmawiać o jego potrzebach, rozmawiać językiem klienta.
The real key to success between sales and marketing is, is the interlock discussion that has to happen. You know, every day a salesperson wakes up with a target that they've got to hit. And the role of marketing is to help them hit that target. You know, there's a certain amount of business that's gonna happen just by coming out and turning on the lights every day. But determining what the gap is between that amount of business and what the sales targets are, that's the gap that marketing can help deliver. And by segmenting markets, by being clear in messaging, and really helping build a holistic process in partnership with the sales team, that's the key to driving marketing success. And that's really what the foundation of, of the uh, Story Seekers Poland's been about, and why I've been privileged to have a chance to join.
W swojej firmie po tej konferencji na pewno zastosuję metodologię opowieści, czyli tak zwanego story, tak? Bo tylko bardzo bezpośrednia komunikacja z klientem może przynieść dobre rezultaty sprzedażowe. To znaczy rzetelność, szczerość i przede wszystkim to, co Mike nazwał curiosity, czyli zaciekawienie klienta, może pozwolić na zrobienie tego następnego kroku, który jest jak gdyby takim wyznacznikiem podążania za sprzedażą i kontynuowania sprzedaży.
E, Najcenniejsze to są kwestie związane z, z procesem sprzedażowym, który, o którym Mike e, dzisiaj, dzisiaj mówił.
E, cierpliwość, słuchanie klienta, e, rozumienie jego potrzeb i próba przedstawienia naszej usługi, produktu właśnie w tym kontekście.
Story Seekers daje pewien model komunikacji oparty między innymi na storytellingu, ale również na empatycznym słuchaniu klienta, który pozwala skuteczniej dotrzeć do jego potrzeb i rozmawiać językiem klienta, językiem biznesu klienta.